Tak, no przecież ty jesteś jawnym konfidentem, Alan.
Ty jesteś, ty jesteś kurwa, jakim konfidentem, ty kurwa, ci wykurwię zaraz, ty, pało jedna, kurwa.
Co, ale co ty?
Kurwa, konfidentem, kurwa.
Oj, oj, panowie, spokojnie.
Co ty, kurwa? Pało jebana, ty.
Ty jesteś jawną konfiturką.
Kurwa, wykurwię, weź, kurwa.
Nie, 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 Alan, poczekaj chwilę, kurwa, wyluzuj.
Szmato jebana, ty. Jakim kurwa konfidentem, kur kondonie zajebany, ty.
No jesteś pro...
Pokaż mi kurwa papier, szmato. No pokaż mi kurwa papier.
Jesteś internetową prostytutką.
No, no.
Weź, mam coś co, no co, bo cię trzymają.
Weź, weź.
Powtórka z rozrywki, Denis, pozdrawiam.
Puść mnie kurwa, puść mnie kurwa.
<laughs>
Puść mnie kurwa.
A, dobra, dajcie Alanowi usiąść. Alan, usiądź.
Powtórka z rozrywki.
Ja już musiał powtórzyć, kurwa.
<laughs> Spokojnie, ja nie jestem. O ty kurwa jebany. O ty szmato. O ty szmato. No tego to już ci nie popuszczę. Kurtkę odłożę.
Daj, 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 daj.
Dobrze, poczekajcie chwilę, bo robi się młyn.
Kto konfidentem został, ten pozostanie już im do końca życia.
Tak?
Tyle w temacie.
Wyzywasz mnie znowu od konfidentów?
Jesteś konfidentką, nie
Kurwa.
Kurwa, ej, ej, chłopaki! Ja pierdolę, co tu się dzieje? Nie no, to...
No co? No co lecisz? No co? No to, to, to jest akcja jest reakcja, nie? I tak dostajesz liścia.
Dobrze. Yy...
No nie, nie, bo to jest...
Nie no, tutaj jest za duży młyn już.
I tak dostałeś liścia, ciesz się.